Cave.
A lot cave.
They smoke short, they smoke short.
Ramp, push ramp, push ramp.
Czyli klasyk.
Two cave out. To mój.
One more side, side, side.
Side that one.
One more.
One more side.
Ej!
Okej.
In, in cave, yeah. He cannot go back. He's going back now.
Yeah, yes, he's inside cave.
One heaven, he's heaven, heaven, heaven. Still heaven. Maybe going donut.
Nice.
Not like.
Na C S G O Skins przygotowaliśmy dla Was giveaway o wartości czterech tysięcy złotych. Wystarczy, że doładujesz swoje konto z kodem BIZNESMEN, a automatycznie zyskasz szansę na zdobycie jednego z wybranych skinów. Jeśli nagroda nie przypadnie Ci do gustu, bez problemu możesz ją wymienić, korzystając z funkcji Exchanger. Strona oferuje także codziennie darmową skrzynię, z której możesz wylosować epickie skiny. Dodatkowo co jakiś czas na stronie pojawiają się specjalne eventy z unikalnymi trybami, pozwalające zdobyć jeszcze więcej przedmiotów. Na C S G O Skins nie zabrakło też popularnego trybu Case Battle, gdzie możesz rywalizować z innymi graczami w bitwie na skrzynki. Wejdź w link w opisie, skorzystaj z kodu BIZNESMEN i zdobądź swoje wymarzone skiny.
To to wyłączyć.
Nie trafiłem smoka, chujowy jest, uważaj.
Hey, hey out.
Ej, out.
Say.
Flashing.
Nice.
Two more, two more, last two, both remain.
Ja daję smoczangę.
Ćkę taką.
Może teraz mi kurwa podskoczy.
Daję wam smoka.
Ja daję! Nie dałem znowu, kurwa, no!
Nie, no to Tomek proponuje, a ty co?
No, on nie umie, no.
Jeszcze to.
Jeszcze jedna pakę.
They smoke heaven, care heaven.
Najdę, na zakręt jest. One more mid, dead two.
Heaven, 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 heaven.
Pierdalam. One heaven, yeah.
Heaven.
Two heaven, two heaven, two heaven.
Dead ramp.
Cave.
Ja mam jedenaście.
Dead. One more cave.
Last cave.
Cave lost.
Dobra, zabijcie go, ja wyłączę tą opcję na szybko.
Nice.
Well played, guys, good job.
Wyszedł środek. Mam biało, człowieku.
O, wyjechał.
Co wy robicie?
Hey, hey, many steps on A.
Ej, main and mid.
Wychodzą ma. O Jezu.
Coś zabije?
O Jezu.
No, fuck, three, three out.
A pierdolę. One, two donut padł.
Broke, broke donut.
A, I'm defusing. O kurwa, zginął pies.
I'm out.
Oh, you blocked.
Masz sztukę?
Dostałem nade'a. Flash kolejny, dawaj.
Kupuję.
Cave, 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 heaven. They do Brolan, heaven.
Patrzę heaven.
Mhm. Rzucam smoka na razie tu.
Boosta mogę mieć. Może przesiej to.
Nie, teraz dałem głębokiego.
Nice.
Cofam na...
Out A, out A, out A, two. Two out A.
One is cave, still cave.
Yeah.
One inside.
Okay.
Bomb A, bomb A.
Cave dead.
Nice.
Bomb is A.
What? Xbox one side, Xbox one side. Two side. Last was Xbox, Xbox.
Left to side.
Mamy smoka i palaka. Poda biegnie.
Amen.
Nice.
Well played, guys, good job. Well fucking.
Typy kurwa, nie wiem.
Uh, A V P on A V P City, A V P City.
Guys, they are doing uh, Brolan.
Can somebody take A V P City?
Jakieś ruchanko robili.
You can push, yeah, you can push.
Biało.
No i wybieg. Wychodzi dalej.
No, trzymaj się. Kurwa mać. One mid only.
I'm going red room.
A late flasha dali teraz.
Człowieku, co to za pozycja jest? Stary, tak się da wejść tam? G- Wysoko?
Daję flasha pod pakę od razu.
Jeden.
Wyszli chyba.
I have cave.
Się nie pomoże, mam smoka.
Mid out, mid out, mid out.
Up B.
You dink him?
Yeah, one is B. Dead ramp.
Nice.
One more.
Dead.
Dead.
Watch out, red.
Yeah, yeah.
I have bomb.
I watch bro. Okay.
Bomb is B ramp.
I think he's mid. Or no?
Jak on się sam wysadził? Co to było?
Kurwa, miejsce tam pod klasą mi heaven.
Where he was?
Uj!
Nice.
Nice, good job.
Two mid.
Cave, cave, cave. Three cave. Two or three cave.
Three cave and two mid, maybe one A main.
One more cave, for sure.
Amor kewie.
Yeah, they smoke donut. Can red room, can be red room now.
Ja, ja puszuję ten donat. Tego cave'a.
Trójkę żyjemy, chodź.
Two.
And A main.
Temple, na blisko.
Temple, temple. Kurwa, Tomek!
Nice, well played, guys. Inside.
Masz koła, ci rzucę.
To samo, nejdy i wyjazd, nie?
Flasha dał. Ja w basenie.
They have cave. Two guys cave there.
Ten H P ramp.
Cofam.
Two push. I'm hiding ninja. Ramp one still.
Two ramp. Kurwa. Ja pierdolę.
No i chuj. Spierdolka stąd. Let's go away, I think. Right side cave, no B B.
Cave.
Last, last, help him, side, side.
So left.
Czemu nie skanuje tego digla? No.
osiemdziesiąt dwa w cztery go przeskanowałem. Ja pierdolę.
dziewięć H P mu zostawiłem.
Co za gra. Maybe go cave. I buy grenades. You can maybe walk to cave. Go walk, go walk now.
Ja zostanę rampę z tobą, oni skrócą też. I'm staying ramp.
Uh, one side.
I smoke short and flash you long.
One is close ramp.
Pakę widział.
One is long.
I smoke. I'm flashing long. Flashing.
Both, two more side.
Oh, side, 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 side.
Side.
Long.
Nice, one more.
One more.
No ja
One more side.
Long cave, cave.
Two more. Short, short, short.
pierdolę.
Long cave. O, chuj.
trzydzieści sześć w trzech mu daję, no.
Unlucky.
Dam ci smoka. He will extinguish you.
Yeah, I have, I have smoke, go.
You can go, you can go.
They fighting.
Nie wiem, taki insta kurwa head z Famasa, no.
Two heaven.
Cave one.
A może dwójkę żyjemy. Ty. Jest list.
Nie wiem, no nikt, nikt kurwa środka nie walczy, to przegramy ten mecz, no.
Patrz.
We can two people coming uh, elbow and three people pushing uh, heaven to mid. Let's try to do it.
I, I give, I give cave. Smoke.
Let's go, let's go.
I have two flashes for you. One out.
Nice, nice, okay.
O kurwa.
Co ty robisz to?
Call flash.
Zobaczyłeś.
To było mówić, że wysadzasz.
Go, go, go out, go out, guys.
I'm flashing. Kurwa, taki kurwa nieskoordynowany ten.
Two cave.
Co jest? Co tam się dzieje, kurwa?
City.
Nice.
Dead one. City.
City, city.
That's it.
No i good. Idę do ciebie do Donata.
Kurwa Famasa. Go aim, please.
Oh, low. Ah.
Nie widzę Donata. Możesz stać schowany.
Nice.
Może C T.
Donata. One mid, one mid.
City, city mid.
C T wyszedł, no.
Linked. Rony.
C T.
Jadę z nim chyba. Nie no, zero miał.
Super.
Bravo.
Well played, bro.
siedemdziesiąt jeden trzy.
Let's go! Good job.
Chuj Polaka.
No, you didn't call me.
They smoke. No, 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 they smoke, they smoke.
Chuj mleko. Cave.
Cave, B, cave, cave.
One heaven, one cave.
Post me.
One.
Can we kill heaven together? Can we kill heaven together? Heaven, yeah.
Ram.
Aaron, plec nam skróci. Poddajmy ten mecz, kurwa.
Ja pierdolę.
Nie umiem.
It's okay, bro.
Nawet nie muszę.
No heaven, kurwa!
Heaven dead. To trzech środek zagrali.
One was try to pushing ramp.
He's low.
Yeah, one more, one more.
O, one mid.
Coming elbow, coming elbow.
Kurwa, tam ma jakieś timingi dobre łapie.
Fajne konto ma.
Mm,
Chyba też ogląda streama.
I think only to be.
Kurwa, nie, streama nie włącza smoke?
Can you drop him up?
Keep push, ej.
nice.
Side dead.
No dobra.
Close, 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 left.
O.
Standardowo jak kurwa wychylam.
Było czterech. Co oni chcą?
Oni mi ale wychodzą.
I flash.
Let's go.
Podsadź mnie na boksa, Destry.
Short. Two donut, two donut was. Two donut.
One H P, one H P cave.
No B S.
Ramp.
Two pushing ramp, two pushing ramp.
One mid. Two, two, two mid, two mid.
No kurwa, no!
Pushing heaven, pushing heaven.
Pushing.
Co on robią wszyscy, kurwa? Boją się, pizdy jebane.